Niemniej od tego, co dzieje się w kampanii wyborczej, interesuje nas to, co dzieje się w prognozach pogody. I teraz sprawdzimy, co będzie się działo z Karoliną Filipkowską. Witaj, Karolino.
Bardzo często przed wyborami jest to pytanie, jaka będzie pogoda i od tego jest uzależniona frekwencja, chociaż ja się z tym absolutnie nie zgadzam.
Ale wiesz dlaczego? Ale są na ten temat badania, które nawet potwierdzają to, że faktycznie pogoda może wpłynąć na frekwencję, tak koniec końców. Ale już abstrahuję.
Tak, w jaki sposób? Bardzo jestem ciekawa, bo ja mam wrażenie, że Polacy mają tendencję do tego, żeby zawsze narzekać na pogodę. Jak jest ciepło, to jest za ciepło. Jak jest sucho, to źle, że jest sucho. Jak pada, to źle, że pada. Lubimy sobie trochę pomarudzić, tak myślę.
Ale chyba nie będziemy mieli za dużo powodów do marudzenia w najbliższym czasie, bo w końcu zrobi się ciepło.
W końcu tak, wszyscy na to czekaliśmy, więc mam nadzieję, że wszystkich malkontentów tutaj uraduję tą informacją, bo faktycznie maj nie dopisywał pod względem temperatury. Końcówka już zdecydowanie cieplejsza. No i czerwiec przywita nas wręcz gorąco. Na termometrach wskazania zbliżające się do granicy trzydziestu stopni. Zapłacimy za to jednak, będą wypiętrzać się burzowe chmury, w wielu miejscach będzie niebezpiecznie, ale będzie też szansa na przebłyski słońca. Zobaczmy mapy i zobaczmy, co dokładnie dziać się będzie, bo faktycznie w drodze na wybory będziemy cieszyć się wysoką temperaturą bez wyjątku w całym kraju i praktycznie w całym kraju będziemy ostrzegać przed opadami deszczu i możliwością wystąpienia burz. A to pokłosie frontów atmosferycznych. One mają się bardzo dobrze na starym kontynencie. Jak widzimy, dużo literek N. No i do tego przy tych układach niskiego ciśnienia mamy fronty atmosferyczne, które jeden po drugim przemierzają nad obszarem naszego kraju, przynosząc nam chmury z opadami. Jeden front, który właśnie przemierza przez obszar Polski, spowoduje, że na moment napłynie do nas bardzo ciepłe powietrze. Kolejny będzie już trochę chłodniejszy. W Warszawie jutro dwadzieścia trzy stopnie na termometrach. Trochę tą wysoką temperaturę będzie studzić opad deszczu. Warto mieć ze sobą parasole. Niewiele chłodniej, bo dwadzieścia dwa stopnie w Moskwie, tam burzowo. Podobna temperatura w Kijowie, ale tam za to sporo pogodnego nieba. Gorąco, trzydzieści dwa stopnie to Rzym i sporo pogodnego nieba również w dalszym ciągu najcieplej. trzydzieści cztery stopnie to Lizbona, tam fala upałów. W naszym kraju dziś podział pogodowy. Front atmosferyczny wkroczył już nad zachodnią część naszego kraju. Tu zdecydowanie więcej chmur, tu opady deszczu, ale tu też popołudniowe przejaśnienia. Ten front będzie przesuwać się dalej nad wschodnią część kraju, gdzie początek dnia był dość pogodny, ale im później, tym większa ilość chmur i gdzieniegdzie mogą wystąpić opady deszczu. Cieplej. Tam, gdzie front pojawił się na początku, na zachodzie do dwudziestu czterech stopni. Noc też dość ciepła, z temperaturą w wielu miejscach z dwucyfrową nawet do czternastu do piętnastu stopni. Opady deszczu, głównie na południu, w pasie centralnym, wschodnia część naszego kraju. Wszędzie tu niebezpieczne warunki do podróżowania i lokalnie, po tym jak gdzie, gdzie opady będą ustępować, będą tworzyć się mgły i zamglenia, widzialność będzie ograniczona.
Kolejny dzień to kontynuacja ostrzeżeń przed możliwością burz, głównie w południowej części Polski i głównie w godzinach popołudniowych lub wieczornych. Temperatura w górę. dwadzieścia dwa stopnie Zakopane, w Łodzi do dwudziestu trzech, dwadzieścia cztery Gorzów Wielkopolski, Zielona Góra. Trochę chłodniej nad samym morzem, piętnaście, osiemnaście stopni, osiemnaście w rejonie Zatoki Gdańskiej. No i nad morzem, bez opadów. Poza tym ostrzeżenia dla kierowców, będzie niebezpiecznie. Niedziela. Niedziela wyborcza, mam nadzieję, że trochę mieszane prognozy nie spowodują, że nie wybierzemy się na głosowanie. Temperatura wysoka, najwyższa na Śląsku do dwudziestu siedmiu stopni. Pogodnie na Suwalszczyźnie. Poniedziałek w dalszym ciągu z chmurami i opadami. Do zobaczenia.